Nawet trzech ich jest. Tak.
O, ale farta miałem. Jeden jest na prawego.
Ja pierdolę.
Gdzie pakę?
Pomóż, Heaven, halo.
Przeładowywałem to.
Idź.
Drzwi po głowie jest. Drzwi jest po głowie.
Main, przybudowa będzie podbite. Nice. Kurde, będzie do przybudowy właził.
Jeden kurnik. A, jest minus 50 kurnik.
AWP ma, AWP jest.
Tak, plantuję.
O, wenty. Ostatnie wenty.
Wenty masz jednego. Super.
Jeden.
Jeszcze jeden jest. Outside.
Na czerwoną.
I silo, i silo.
Ma zero.
A wupa spadła.
Outside'em to. Pakę mamy.
Jest paka.
Drzwi jest.
No kurwa. Drzwi jest już. Outside jeszcze. Paka rampa. Nice.
No i niepotrzebnie drzwi rozbiłeś.
Odjeżdża jeden, no kurwa!
Jeszcze jeden.
Wykurnik chyba.
Heaven pod Heavenem jeden. O Boże, jak nie zabiłem.
Lampę.
Nie?
Jest to smoke na tym outside.
A gdzie ta dwójka? Gdzie ta...
A W.
Na daleko. Chyba wyskoczył akłę. Nie, nie wyskoczył jeszcze. Dobrze.
Akwa śpi. No, pewien śpi.
B?
Mhm, spoko mi idę.
Jest to są.